Ale nie no, pa, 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 pa to, nie?
O.
Auto się jeszcze nie zatrzymało. Pyk, a tu już drzwi k***a, <laughs> otwarte, nie?
Dobry.
Chłop wysiada. Suchar poszedł siedzieć, normalnie ma gorszą przeszłość kryminalną niż Józef. Ty, ja widziałem jakiegoś shota, jak się wpierdalają po Paramaxila i, i Suchara. O, o co k***a chodzi w ogóle? O, Paramaxil zatrzymany przez tajniaków.
Jaka kopa się... O. Dzień dobry.
Pa jak, pa jak wychali, kur... Auto się jeszcze nie zatrzymało, ten już wysiadł, nie?
Policja nie wychodzi, gasisz auto.
Dobra.
Kluczyki na podszybię.
Dobra.
Dokumenty wszyscy.
Ja nie mam przy sobie. A my obywatel może być?
Może być.
Dobra.
Może być.
Gdzie jedziecie, skąd wracacie?
No jest, ja przyjechałem tutaj. Tylko.
A tutaj, a skąd wracacie?
A skąd jesteście?
Z Krakowa.
Spoza Krakowa.
A konkretniej?
Ja...
No zależy, no to wszystkich po kolei, bo dzwonią ludzie z Ikei, ochrona i mówią, że się kręcą, gonią się i kręcą bąki po
Ty...
A to my dopiero co tu przyjechaliśmy.
parkingu.
Tak? No to dobrze, dokumenci.
No to my nie wiemy, czy dopiero przyjechaliście, czy nie.
Mamy to nawet na kamerze. No.
Dobrze, wyłączysz tą kamerę, bo przede wszystkim od tego zaczniemy interwencję.
Dobra.
To ochrona z Ikei na pewno? Ale nie no, pa, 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 pa to, nie?
O.
Auto się jeszcze nie zatrzymało. Pyk, a tu już drzwi, kurwa, <laughs> otwarte, nie?
Dobry.
Chłop wysiada.
Policja nie wychodzi, gasisz auto.
Gasisz auto. No nie wiem, dziwna ta interwencja, taka... Jak się człowiek ma czuć bezpiecznie, jakikolwiek, jak później widzi takie coś w internecie, nie? Obejrzę to, w sensie to?
To nie ko... Patrz, ej, słuchaj, patrz kto podjechał. Dzień dobry. No nie, po prostu spakowaliśmy tak sobie torbę. <laughs> Nie no. Tylko, no to nie kolega. <laughs> To, le to lekkie, nic takiego.
No spoko, to się śmieją akurat goście.
No. A ktoś dzwonił? A, dobra, dobra.
Nie no, typeczki się śmieją, nie? Straż miejska. A tamci jak się wpierdolili, to koniec.